Ekran Start, ten z kafelkami, znają z pewnością wszyscy użytkownicy Windows 8.1. Nie wszyscy wiedzą jednak, że menu Start nie zostało całkowicie zapomniane i w pewnym sensie nadal coś takiego istnieje. Wystarczy kliknąć przycisk Start prawym, a nie jak zwykle lewym przyciskiem myszy, lub skorzystać z klawiatury i wcisnąć klawisze Windows X. Menu może zaoszczędzić sporo czasu i nerwów poświęconych na szukanie rozrzuconych po całym systemie opcji. Zamykanie systemu? Proszę bardzo. Panel sterowania? Od teraz zawsze pod ręką. Podobnie jak wiersz poleceń, ustawienia sieciowe i wiele, wiele innych przydatnych skrótów. Nawigacja na narożnikach nie wszystkim przypadła do gustu, a niektórym wręcz przeszkadza. Na szczęście można ją szybko wyłączyć. Kliknij prawym przyciskiem myszy na pasku zadań, wybierz Właściwości, w nowym oknie przejdź do zakładki Nawigacja i z sekcji Nawigacja na narożnikach odznacz jeden lub oba narożniki. W oknie folderów Eksploratora Windows mamy do dyspozycji pasek szybkiego dostępu, który można dowolnie personalizować, dodając samodzielnie najpotrzebniejsze skróty. Po pierwsze, możesz kliknąć strzałeczkę na końcu i włączyć lub wyłączyć najpopularniejsze polecenia, takie jak nowy folder, cofnij czy usuń. To jednak nie koniec. Do paska możesz wstawić niemal każde inne polecenie ze wstążki. Wystarczy kliknąć je prawym przyciskiem myszy i wybrać opcję Dodaj do paska szybkiego dostępu. Jeśli korzystasz z plików na serwerze sieciowym, to przydatnym wyborem może być na przykład przełącznik trybu offline. Jeśli od czasu do czasu dłubiesz w wierszu poleceń, to być może wiesz już, że istnieje możliwość powrotu do poprzednio wykonanych poleceń za pośrednictwem klawiatury. Strzałka w górę lub w dół. A czy wiesz, że jest jeszcze łatwiejsza metoda na ogarnięcie historii kilkudziesięciu nawet poleceń? Wciśnij klawisz F7 i wybierz szukane polecenie z prostej listy. Zdarza Ci się prowadzić prezentację, ale masz bałagan na pulpicie albo pliki o kompromitujących nazwach? To nie problem. Wszystkie ikony znajdujące się na pulpicie można łatwo ukryć, klikając prawym przyciskiem myszy i odznaczając opcję Widok, Pokaż ikony pulpitu. Gdy już będziemy się produkować na scenie, warto też zadbać o to, aby przypadkiem nie zgasł nam ekran, ani nie nadeszły żadne systemowe powiadomienia. Można w tym celu użyć trybu prezentacji. Wystarczy wywołać omawiane już dzisiaj menu z przycisku Start i uruchomić Centrum Mobilności. Klikając na ikonkę projektora, możesz też wcześniej zdefiniować, jakie dokładnie zmiany mają zostać wprowadzone na czas prezentacji, na przykład zmiana tapety.